Mówili, że jest tylko sprzątaczką z mopem. Cichą, młodą kobietą przed trzydziestką, która trzymała się na uboczu w kątach żołnierskiej stołówki. Niewidoczna w ten sam sposób, w jaki niewidoczny jest szum świetlówek, dopóki nie zaczną migotać. Nikt nie widział ciężaru, jaki dźwigała. Nikt nie pytał, dlaczego nigdy nie żartowała z innymi pracownikami, ani dlaczego jej oczy skanowały kąty, zamiast plotkować z rekrutami. Aż do nocy, gdy przez interkom przetoczył się rozkaz, który powinien być niemożliwy. Trzy słowa wyszeptane przez głośniki jak duch z innego świata. Widmo Alfa potrzebuje natychmiastowego wsparcia. I w tej jednej chwili sala zmieniła się na zawsze, ponieważ to imię nie było kryptonimem z podręcznika ani zaszyfrowanym ćwiczeniem. To była ona. I zanim opowiem, jak cisza wiadra z mopem zamieniła się w moment, który wstrząsnął całą bazą, powiem tylko, że ta historia nie jest o stopniu czy mundurze. Jest o wezwaniu, które podąża za tobą, nawet gdy myślisz, że zostawiłeś je za sobą. Ale zacznijmy tam, gdzie nikt nie zadał sobie trudu, by spojrzeć. Zwykły bałagan we wtorkowy wieczór, tace szczękały, gdy młodzi szeregowi wrzucali do koszy na wpół zjedzone bułki. Głosy wypełniały salę gwarem o przepustkach na weekend i dziewczynach czekających w domu. A na drugim końcu sali Ewa Nowak poruszała się jak cień, mop sunął po kafelkach miarowym rytmem. Jej postawa wyprostowana, ruchy sprawne, zbyt precyzyjne dla kogoś, kto by się przyjrzał. Ale nikt tego nie zrobił. Była tylko dziewczyną z mopem. Nie wiedzieli o bliźnie ukrytej pod jej rękawem, bladej białej linii, wyrytej na przedramieniu, ani o małej plamce zrogowaciałej skóry na kostkach od lat ściskania czegoś cięższego niż trzonek mopa. Nie widzieli, jak jej oczy co kilka sekund przemykały do wyjść, jak pracowała w kręgach, które nieświadomie zabezpieczały obwód sali, ani jak zawsze ustawiała się plecami do ściany. Dla nich była cicha, może dziwna, może ktoś, kto wyleciał ze służby i wrócił, błagając o pracę. Rekruci czasem szeptali żarty, przechodząc obok. Hej, mopowa, przegapiłaś swoją szansę na unitarce? Albo założę się, że w domu też tak gapi się w ściany. Ewa nigdy nie odpowiadała, nawet nie podnosiła wzroku. Pracowała dalej, a jej milczenie karmiło mit, że nie ma historii wartej poznania. Ale cisza może być tarczą, a jej była grubsza niż stal. To, czego nikt nie wiedział, czego nawet oficerowie dowodzący tą bazą sobie nie uświadamiali, to fakt, że Ewa Nowak nie została zatrudniona przez jakąś firmę sprzątającą. Pewnego dnia weszła z poleceniem tak krótkim, że graniczyło to z obrazą podpisanym przez pułkownika, którego nikt nie znał, a rozkaz brzmiał przydzielić jej obowiązki.
Nie zadawać pytań. W wojskowym świecie, gdzie rządziły papiery, była anomalią ukrytą na widoku. I to jej odpowiadało. A jednak w masce były pęknięcia, jeśli przyjrzeć się wystarczająco blisko. W nocy, długo po tym, jak stołówka pustoszała, siadała czasem sama przy tylnym stoliku, z dłońmi owiniętymi wokół wyszczerbionego kubka z kawą, wpatrując się nie w ściany, ale w coś, co tylko ona mogła zobaczyć. Niektórzy mówili, że straciła kogoś w służbie, może brata lub narzeczonego, i dlatego nie mogła porzucić dyscypliny. Inni myśleli, że jest po prostu dziwna tułaczka, która zabłądziła do pracy rządowej. Ale te domysły były tak płytkie jak śmiech, który unosił się w powietrzu, gdy przechodziła obok. Nie widzieli złożonej kartki, którą trzymała w szafce, papieru cienkiego od częstego dotykania, słów nabazgranych wyblakłym atramentem. Bądź nisko. Poruszaj się cicho. Duchy nie pudłują. Nie wiedzieli, że lata temu, zanim jej nazwisko wymazano z list, nazywano ją inaczej, czymś szeptanym tylko podczas tajnych odpraw. Widmo. I gdyby ktoś naciskał wystarczająco mocno, gdyby komuś zależało na tyle, by zapytać, powiedziałaby im prawdę, że mop w jej dłoniach był lżejszy do noszenia niż ciężar tego, kim kiedyś była. Ale na razie zamiatała podłogi, polerowała stoły i wtapiała się w tło wojskowego życia, czekając na świat, który już zdecydował, że nie ma znaczenia. I to jest okrutne w prawdzie. Kiedy nadchodzi, nie puka, nie czeka na pozwolenie, wpada przez sufit, gdy najmniej się tego spodziewasz. Tej nocy, gdy właśnie wyrzymała mopa i przesuwała wiadro w róg, interkom nad głową ożył spiskiem. Trzask statyczny, na tyle ostry, by zamrozić każdy śmiech w powietrzu. Przez hałas przebił się głos, naglący, urwany, nie do pomylenia. Wszystkie jednostki w gotowości. Widmo Alfa potrzebuje natychmiastowego wsparcia. Widelce uderzyły o tacę. Buty zatrzymały się w pół kroku. Połowa rekrutów mrugała w zakłopotaniu, szepcząc do siebie. Widmo co? Jakiś nowy kod? Ale dłoń Ewy zamarła na trzonku mopa, kostki zacieśniły się, aż skóra stała się blada. Jej oddech zamarł. Po raz pierwszy od miesięcy, a może lat, podniosła wzrok, a jej oczy płonęły. Nie puste, nie ciche, ale ostre i żywe. Wyszeptała pod nosem słowa, których nikt inny nie mógł usłyszeć. Nie mieliście mnie wzywać. Gdy stołówkę wypełniły szepty, pewien sierżant odchylił się na krześle z uśmieszkiem. No, wygląda na to, że ktoś jest nam winien wyjaśnienia. Wiesz coś o tym, sprzątaczko?
Rekruci zachichotali nerwowo, ale Ewa nie poruszyła się, nie odezwała. Po prostu odstawiła mopa, wyprostowała plecy i po raz pierwszy to zobaczyli. Nie zgarbioną postawę sprzątaczki, nie chód niewidzialnej pracownicy, ale posturę żołnierza, który nigdy naprawdę nie opuścił pola walki. I w tej ciszy, w tym nagłym pęknięciu maski, sala zaczęła sobie uświadamiać, co przez cały czas przeoczała. Czasami osoba, którą najbardziej lekceważysz, jest tą, która dźwiga najcięższą historię. A czasami imię, z którego śmiejesz się szeptem, jest tym, które może uratować ci życie, gdy świat zaczyna płonąć. Na stołówce nigdy nie było tak cicho. Rodzaj ciszy, która napiera na uszy po wybuchu, z tym, że tutaj nie było dymu ani ognia, tylko trzask interkomu, wciąż cicho buczącego nad głową, powtarzającego niemożliwe: Widmo Alfa potrzebuje natychmiastowego wsparcia. Na początku rekruci poruszali się niespokojnie, szepcząc do siebie z wymuszonym śmiechem, próbując ukryć narastający pod skórą niepokój. Ponieważ to słowo nie brzmiało jak ćwiczenie. Brzmiało jak coś, co należało do tajnych podręczników, których nie wolno im było czytać. A kiedy zwrócili wzrok w róg, w stronę dziewczyny, która jeszcze przed chwilą ciągnęła mopa po kafelkach, zobaczyli, że wcale się nie śmieje. Ewa Nowak stała sztywno, jej oczy utkwione w czymś niewidocznym, jakby nasłuchiwała częstotliwości, której nikt inny nie słyszał. Jej dłonie nie były już dłońmi sprzątaczki, ale dłońmi kogoś, kto mierzy odległość, wagę i konsekwencje. Sierżant przy najbliższym stole prychnął nerwowo. No, wygląda na to, że mamy ochotniczkę. Wiesz coś o tym, złotko. Jego ton był ostry, tnący, ale w jego oczach migotało coś innego, niepewność, może nawet strach. Ewa na początku się nie poruszyła. Wzięła jeden głęboki wdech, jakby przygotowując się na nieuniknione. Potem powoli oparła mopa o ścianę z celową starannością, tak jak żołnierz odkłada broń, wiedząc, że wkrótce znów ją podniesie. To nie są ćwiczenia, powiedziała cicho. Jej głos był spokojny, opanowany, ale z nutą, która przecinała nerwowy gwar. Wzywają mnie. Na uderzenie serca stołówka zamarła. Słowa zawisły w powietrzu, cięższe niż jakikolwiek wykrzyczany rozkaz. A potem rozległ się śmiech. Najpierw niepewny, potem ostrzejszy, głośniejszy, jak dzieci śmiejące się w ciemności, by przekonać siebie, że się nie boją. Ciebie? Zachichotał jeden szeregowy, trącając kolegę. Kim ty jesteś? Jakimś tajnym ninja? Widmo coś tam brzmi jak słaba gra wideo.
Inny rekrut podchwycił żart, naśladując upiorny głos. Uuu, straszna moc sprzątaczki, uważajcie. Sala znów wybuchła śmiechem, ale nie wszyscy się śmiali. Na drugim końcu sali starszy sierżant Młynarski pochylił się powoli do przodu, mrużąc oczy. Bo podczas gdy dzieciaki żartowały, on widział coś, czego one nie dostrzegały. Widział, jak ramiona Ewy bez namysłu prostują się na baczność, jak jej spojrzenie nie drgnęło nawet pod gradem drwin, jak nie wzdrygnęła się, gdy interkom powtórzył wezwanie po raz trzeci, teraz bardziej nagląco. Widmo Alfa potrzebuje natychmiastowego wsparcia, potwierdzić lokalizację. Młynarski był w służbie na tyle długo, by rozpoznać pamięć mięśniową, a to nie były nerwy jakiejś sprzątaczki. To był rodzaj spokoju, który pochodzi z lat ćwiczeń pod presją. Odepchnął krzesło z piskiem, który uciął śmiech. Cisza! Warknął, a rekruci wzdrygnęli się, a ich drwiny zamarły im na ustach. Wszystkie oczy zwróciły się z powrotem na Ewę, która teraz ruszyła do przodu. Każdy jej ruch niespieszny, ale precyzyjny, jakby wsuwała się z powrotem w buty, których tak naprawdę nigdy nie zdjęła. Przeszła obok stołów pełnych rekrutów z szeroko otwartymi oczami, obok sierżanta, który jeszcze przed chwilą uśmiechał się do niej drwiąco, i zatrzymała się pod głośnikiem na ścianie. Jej głos był spokojny, niewzruszony, gdy odezwała się do niego. Tu widmo, powiedziała, a każda sylaba była czysta i niosła się po całej sali. Potwierdzić sytuację. Słowa były tak rzeczowe, tak naturalnie wypowiedziane, że przez chwilę nikt nie oddychał. Wtedy interkom odpowiedział, tym razem ostrzej, celowo. Widmo, oddział Alfa przyszpilony, sektor wschodni. Potwierdzony ruch wroga, zaciemnienie nieuchronne. Potrzebujemy twoich oczu. Teraz. Przez salę przebiegły szepty zdumienia. Rekruci nie mieli pojęcia, co oznacza zaciemnienie nieuchronne, ale Młynarski wiedział, a jego twarz straciła kolor. Zaciemnienie to było słowo, którego nie chciałeś usłyszeć, chyba że byłeś już pod ziemią. Słowo oznaczające, że systemy zaraz padną, a komunikacja zostanie przerwana. Słowo używane w operacjach, o których nikt spoza wywiadu nie powinien nigdy słyszeć. A dziewczyna przed nim, sprzątaczka z mopem, właśnie została potraktowana tak, jakby była rozwiązaniem. Co to do cholery jest? Mruknął porucznik, wpadając do sali, wyraźnie wezwany nagłym zamieszaniem. Kto autoryzował komunikację z jakimś cywilnym pracownikiem? Ale zanim Młynarski zdążył odpowiedzieć, Ewa odwróciła się z ostrym spojrzeniem i wyprostowaną postawą. I w tej chwili każdy rekrut zobaczył to, co przeoczył. Nie chód sprzątaczki, nie ciszę kogoś niewidzialnego, ale opanowanie żołnierza, który trenował na takie chwile.
Nie popełnili błędu, powiedziała Ewa stanowczo, patrząc porucznikowi prosto w oczy. Nie wzywa się widma, chyba że skończyły się inne opcje. Porucznik najeżył się, jego twarz zacieśniła się gniewem i zdezorientowaniem. Widmo nie istnieje. Warknął, a jego głos lekko się załamał. To tylko kryptonim z jakiejś starej bajki o duchach. Ewa podeszła bliżej, jej głos był teraz cichszy, ale taki, który przyciągał uwagę wszystkich, ponieważ wymagał słuchania. Widmo nigdy nie było bajką, powiedziała. To był program, taki, który pogrzebali, bo kosztował zbyt wiele i ujawniał zbyt mało. Byłam ostatnia. I czy wam się to podoba, czy nie, wzywają mnie z powrotem. Rekruci wpatrywali się w nią, niektórzy z szeroko otwartymi oczami, inni sceptycznie, ale nikt już nie odważył się śmiać. Po sali rozeszła się cisza, cięższa niż strach, rodzaj ciszy, który zapada, gdy historia nagle zderza się z teraźniejszością. Porucznik potrząsnął głową, bełkocząc. Nawet jeśli to prawda, nie jesteś w mundurze, nie masz upoważnienia do działania. Ewa nie drgnęła. Sięgnęła do kieszeni i wyjęła coś małego, poobijanego, metalicznego. Krawędź naszywki, nie z materiału, ale z wzmocnionego laminatu, z insygniami, których nikt z nich nie rozpoznał, słabym zarysem czaszki wilka na skrzyżowanych cieniach. Młynarskiemu zaparło dech. Widział fragmenty tego emblematu wcześniej, ukryte głęboko w slajdach odpraw, których oficerowie nie chcieli, by sierżanci zauważyli. Ewa trzymała go między dwoma palcami. Upoważnienie spalono na papierze lata temu, powiedziała. Ale znaki wywoławcze nie wygasają. Potrzebują mnie i idę. A potem, nie czekając na pozwolenie, przeszła obok stołów w kierunku drzwi, zostawiając mopa opartego o ścianę, jak porzucone przebranie. Porucznik krzyknął za nią: nie możesz tak po prostu stąd wyjść. Ale jego głosowi brakowało siły, ponieważ w głębi duszy nawet on to czuł. Tę zmianę w powietrzu, gdy ktoś wkracza w to, kim naprawdę jest, gdy prawda przemawia głośniej niż władza. Młynarski wstał z krzesła. Jego głos był cichy, ale stanowczy. Panie poruczniku, myślę, że lepiej jej pan pozwoli. Sala zwróciła się ku niemu, zdezorientowana. Dlaczego? Szepnął szeregowy. Młynarski nie spuszczał wzroku z Ewy, gdy dotarła do drzwi. Bo jeśli jest tym, za kogo ją uważam, to jest jedyną osobą w tej bazie, która wie, co robić, gdy zgasną światła.
Na te słowa znów zapadła cisza, gęsta i ciężka, gdy echo jej kroków ucichło w korytarzu. Korytarze za stołówką wydawały się chłodniejsze, powietrze ciężkie od rodzaju ciszy, która poprzedza pęknięcie. A Ewa Nowak szła krokiem ani pośpiesznym, ani wahającym się, lecz celowym, precyzyjnym, rytmem kogoś, kto wiedział, że czas jest zarówno jego wrogiem, jak i sojusznikiem. Za nią szepty wzbierały jak fala, rekruci pytający się nawzajem, czego właśnie byli świadkami, porucznik szukający autorytetu, którego już tak naprawdę nie miał, i starszy sierżant Młynarski podążający w cichej odległości. Nie dlatego, że otrzymał rozkaz, ale ponieważ instynkt podpowiadał mu, że dokądkolwiek zmierzała, historia miała ją dogonić. Interkom znów zatrzeszczał, gdy skręciła w główny korytarz. Widmo, potwierdzić ruch, oddział Alfa pod ostrzałem, sektor wschodni. Prośba o natychmiastowe wsparcie z powietrza. Zaciemnienie za dziewięćdziesiąt sekund. dziewięćdziesiąt sekund. Słowa wbiły się w kręgosłup Ewy, jak otwierająca się na nowo rana, i przyspieszyła kroku. Jej buty uderzały o linoleum z dźwiękiem determinacji. Aż dotarła do schowka konserwacyjnego, obok którego większość przechodziła setki razy, nie zauważając go. Wpisała kod, o którego istnieniu nikt z nich nie wiedział. Klawiatura zapiszczała zielono, a w środku nie było mopów ani mioteł, lecz wąska szafka zabezpieczona podwójnymi zamkami, nietknięta od lat. Szczęka Młynarskiego zacisnęła się, gdy patrzył, jak kręciła tarczami z pamięcią mięśniową, która nigdy jej nie opuściła. Klik, klik. I po ostrym przekręceniu drzwi szafki otworzyły się, ukazując nie narzędzia do sprzątania, ale torbę na sprzęt, zużytą, oznaczoną jedynie wyblakłym emblematem czaszki wilka na cieniach. Ewa wyciągnęła ją, rozpięła jednym płynnym ruchem, a w środku leżały fragmenty przeszłości, o której baza zapomniała. Noktowizor, kompaktowy sprzęt komunikacyjny, pistolet rozebrany i naoliwiony, a na samym dole złożona chusta, czarno-szara, wzorzysta nie dla mody, lecz dla kamuflażu. Owinęła chustę wokół szyi, włożyła broń do kabury i założyła sprzęt komunikacyjny z precyzją, od której Młynarskiemu zaschło w gardle. To nie była improwizacja. To był żołnierz wracający do skóry, która zawsze była jego. Widmo online, powiedziała do komunikatora, jej głos spokojny, profesjonalny, tak różny od cichej sprzątaczki, którą myśleli, że znają. Prześlijcie mi obraz. Interkom odpowiedział natychmiast. Przyjąłem. Przekaz z sektora wschodniego przekierowany na twój kanał. Ewa nasunęła moduł optyczny na oko. Jego słaby blask malował korytarz w termicznych sylwetkach, niewidocznych dla nikogo innego.
Przez niego zobaczyła pierwsze oznaki kłopotów. Cienie poruszające się wzdłuż muru obwodowego, skoordynowane, zbyt płynne, by być pijanymi rekrutami wymykającymi się na papierosa, zbyt zdyscyplinowane, by być przypadkiem. Jej głos był ostry. Dwóch ludzi przy wyłomie, południowo-wschodni przepust. Sprzęt potwierdza infiltrację. Okno zaciemnienia przygotowywane spoza siatki. Na kanale dowodzenia zapadła cisza. Potem głos pułkownika, ostry, ale wstrząśnięty. Potwierdzić tożsamość. Kto autoryzował widmo? Odpowiedź Ewy była prosta. Pan, w sekundzie, w której mnie wezwaliście. Za nią Młynarski poruszył się, obserwując niemożliwe, i przez chwilę zrozumiał, nie chodziło o pozwolenie, chodziło o przetrwanie. Wtedy nastąpiło zaciemnienie. Z dźwiękiem, jakby świat wydychał powietrze, wszystkie światła na korytarzu zgasły naraz. Szum generatorów zamilkł, a baza pogrążyła się w absolutnej ciemności, także rekruci w koszarach krzyczeli, a radia alarmowe zgasły z trzaskiem. Monitory ochrony zgasły. To był scenariusz koszmaru i rozegrał się z bezlitosną precyzją. Ale Ewa już się poruszała. Przez jej optykę świat był żywy. Sygnatury cieplne, świecące tam, gdzie potykali się spanikowani rekruci, ostrzejsze zarysy intruzów, przemykających przez luki w ogrodzeniu, broń trzymana z zabójczą intencją. Znów wcisnęła przycisk komunikatora. Alfa, wycofajcie się na południe do budynku trzydziestego drugiego. Nie utrzymujcie wschodniej ściany, jest zagrożona. Jednostki Bravo, przekierować na flankę północnego korytarza. Dwóch zbliża się. Nie czekać na rozkazy. Gdzieś w ciemności oficerowie wykrzykiwali sprzeczne rozkazy, ale Alfa i tak się poruszyła. Ponieważ głos w ich uchu nie był spanikowany, nie zgadywał. Był pewny, absolutny. Ewa Nowak teraz biegła, nie potykając się jak reszta, ale sunąc przez cienie, jej kroki ciche, oddech miarowy. Młynarski podążał za nią, na wpół zagubiony w ciemności, na wpół ciągnięty przez coś większego niż zrozumienie. Nie wiedział, jak mogła widzieć, nie wiedział, dlaczego intruzi wybrali tę noc, ale znał jedną prawdę. Nie tylko reagowała, ona dyrygowała. Skręciła za róg, przykucnęła i jednym ruchem nadgarstka wyjęła ze swojego zestawu nadajnik, przyklejając go do ściany. Jego puls o niskiej częstotliwości oświetlał korytarze we wzorach, których nikt inny nie rozumiał.
Ale ona tak. Mapa siatki online. Mruknęła, a urządzenie namalowało niewidzialne linie ruchu na jej optyce. Budowała pole bitwy o krok przed wrogiem. W oddali rozległy się strzały, stłumione, ale bliskie. Rekruci krzyczeli, niektórzy zamarli, inni się miotali. Ewa znów wcisnęła przycisk. Alfa, ogień zaporowy na lewą stronę. Dwóch na wzniesieniu. Mają przewagę. Kilka sekund później wybuchł ogień, ostre serie. I głos Ewy znów się odezwał. Teraz, naprzód. Są ślepi. Młynarski to usłyszał. Dźwięk paniki zamieniającej się w precyzję, oddziały poruszające się, jakby trenowały latami. Ale nie trenowały. Podążały za nią. A w sali dowodzenia, gdzie oficerowie miotali się przy martwych monitorach, głos pułkownika znów się odezwał, napięty. Kto do diabła prowadzi tę operację? Młodszy oficer szepnął. Widmo. I słowa rozprzestrzeniły się jak ogień, rekruci powtarzający je, sierżanci mamroczący pod nosem. Widmo. Mit w ludzkiej postaci. Ewa przycisnęła się do ściany, skanując sygnatury cieplne. Jej głos był teraz cichszy, ale nie mniej stanowczy. Zostało trzech. Wejście południowo-wschodnie. Trzydzieści sekund do wyłomu w siatce. Jeśli chcecie ich powstrzymać, trzymajcie swoich ludzi tam, gdzie są. Ja się tym zajmę. Młynarski chwycił ją za ramię, jego głos był naglący w ciemności. Nie dasz rady trzem sama. Ewa spojrzała na niego i po raz pierwszy zobaczył jej oczy przez słaby blask optyki, pewne, zdecydowane. Do tego stworzono widmo, powiedziała i odsunęła się, znikając w cieniach, zanim zdążył ją powstrzymać. Podążał za nią, jak najlepiej potrafił, potykając się, podczas gdy ona poruszała się jak dym. Przy przepuście przykucnęła, nasłuchując. Kroki, miarowe, ostrożne. Głosy w niskich tonach, obce akcenty, urwane i sprawne. Czekała, mięśnie nieruchome, oddech płytki. Gdy pierwsza postać weszła w pole widzenia, trzymając karabin, ruszyła. Niegwałtownie, niegłośno, ale z płynną prędkością kogoś, kto robił to setki razy. Uderzenie było czyste, ciche. Mężczyzna upadł, zanim zdążył krzyknąć. Przechwyciła broń w locie, obróciła się, strzeliła raz, dwa razy, kontrolowane serie. Dwie pozostałe postacie upadły, zanim ich buty opuściły kanał.
Cisza, która potem nastała, była dławiąca, przerywana jedynie cichym szumem, gdy awaryjne zasilanie zaczęło wracać do życia. Światła zamigotały, blade i nierówne, ukazując Ewę przykucniętą przy przepuście, z karabinem wciąż gotowym, jej chusta pociemniała od nocy. Młynarski zamarł na ten widok. To nie była sprzątaczka, to nie był cywilny pracownik, to było coś znacznie starszego, znacznie głębszego. Przez komunikator wybuchły głosy. Wyłom zatrzymany, południowy wschód zabezpieczony, inny, jak do cholery. Ale głos Ewy uciął ich wszystkich. Obwód czysty, zablokujcie systemy, rekalibrujcie siatkę i następnym razem, gdy usłyszycie widmo, nie czekajcie, aż będzie prawie za późno. Upuściła karabin, jej ręce były pewne i ruszyła z powrotem w kierunku serca bazy. Jej buty odbijały się echem od betonu, teraz skąpanego w migoczącym świetle. Rekruci ustawili się wzdłuż korytarza z szeroko otwartymi oczami, w ciszy, obserwując ją, gdy przechodziła. Nikt się nie śmiał. Nikt nie szeptał. Stali wyżej, prościej, jakby instynkt podpowiadał im, że są w obecności kogoś, kogo do tej pory nie dostrzegali. Młynarski podążał za nią, z zaschniętym gardłem, z zaciśniętą piersią, nie mogąc ubrać w słowa tego, czego właśnie był świadkiem. W centrum dowodzenia oficerowie odwrócili się, gdy Ewa weszła. Pułkownik stał sztywno, z zaciśniętą szczęką, wzrokiem utkwionym w niej. Przez długą chwilę nikt się nie odzywał, sala była ciężka od świadomości, że wszystko, co myśleli, że wiedzą, zostało właśnie napisane na nowo. W końcu Ewa przerwała ciszę, jej ton był spokojny, ale ostry. Widmo nigdy nie chciało dziedzictwa, powiedziała. Chciało tylko utrzymywać ludzi przy życiu. Położyła moduł optyczny na konsoli, chusta zsunęła się luźno wokół jej szyi i po raz pierwszy od rozpoczęcia zaciemnienia sala odetchnęła. Na zewnątrz mop w stołówce wciąż stał oparty o ścianę, porzucony tam, gdzie go zostawiła. Ale nikt nie odważył się go dotknąć, bo każdy, kto widział, co wydarzyło się tej nocy, wiedział, że teraz niósł on większy ciężar niż jakakolwiek broń. I chociaż jutro wróci do niego z pochylonymi ramionami i przywróconą ciszą, to imię już nigdy nie zniknie. Będą je szeptać w koszarach, powtarzać na szkoleniach i pamiętać noc, kiedy sprzątaczka powstała, gdy zgasły światła. Widmo nie było już mitem. Widmo było Ewą Nowak, a świat właśnie sobie o niej przypomniał.